trzynastego czerwca odbyła się trzecia edycja biegu firmowego w Warszawie. Na starcie stawiło się tysiąc trzystu osiemdziesięciu czterech zawodników z trzystu czterdziestu sześciu sztafet. Zwyciężyła drużyna z Banku Handlowego w Warszawie, która dystans czterech kilometrów i dwustu metrów pokonała czterokrotnie w czasie łącznym godzina cztery minuty i piętnaście sekund. Indywidualnie najlepszy wynik uzyskał Hubert Duklanowski z firmy Walenta Chełchowski Radcowie Prawni S C. Pan Hubert uzyskał czas trzynaście minut i czterdzieści trzy sekundy.
No, czuję się doskonale, no jak się można czuć wygrywając, to wiadomo, nie ma znaczenia ranga imprezy, każdy jest szczęśliwy, jeżeli jakąś tam wygraną zaliczy, mniejszej, większej rangi, więc czuję się fenomenalnie. Trasa rewelacyjna, ludzie dopisali, co ja się bardzo cieszę, no, że spędziłem sobotnie popołudnie w takim klimacie, u nas w Polsce przy trzydziestu paru stopniach. Im więcej takich imprez, tym lepiej, uśmiechajmy się, cieszmy się, wychodźmy na świeże powietrze, aktywizujmy młodzież, szczególnie aktywizujmy młodzież, żeby rodzice aktywizowali młodzież. Biegi dziecięce, rewelacja, przy każdej imprezie masowej dużej powinny być takiego rodzaju starty na sto, dwieście, trzysta metrów dla najmłodszych, bo, bo ci najmłodsi chcą rywalizować i my musimy od małego u nich to zaszczepiać. Ja bym przynajmniej tak robił.
Najlepsza wśród kobiet okazała się Monika Kaczmarek z firmy Accenture, która do mety dobiegła w czasie piętnastu minut i trzydziestu jeden sekund. Trasa, podobnie jak w latach poprzednich, wytyczona została w doskonałym do uprawiania tego typu sportu Lesie Kabackim, a start i meta znajdowały się na terenie Parku Kultury w Powsinie. Głównym sponsorem biegu, podobnie jak w ubiegłym roku, została firma P K F Consult.
Tak jak obiecaliśmy w poprzednim roku, w tym roku również zostaliśmy złotym sponsorem biegu firmowego w Warszawie, z czego bardzo się cieszymy i jesteśmy dumni. W tej edycji zauważyliśmy w P K F znaczny wzrost zainteresowania biegiem. Tym razem wzięło udział ponad sto procent więcej biegaczy niż w poprzednim roku, czyli aż osiemdziesiąt osób. Ja jako menadżer działu H R cieszę się, że charakter imprezy sprzyja integracji pracowników poprzez utożsamianie się wszystkich uczestników z jednym wspólnym celem, jakim jest pomoc Dorianowi, za którego oczywiście wszyscy mocno trzymamy kciuki. kciuki. Na koniec w imieniu P K F chciałabym podziękować Fundacji Everest za możliwość wzięcia udziału w tej imprezie oraz szczególne podziękowania kieruję do wolontariuszy oraz wszystkich uczestników biegu, którzy tak mocno zaangażowali się w realizację wspólnego celu.
Srebrnym sponsorem tegorocznego biegu firmowego w Warszawie była, podobnie jak w latach ubiegłych, firma Pandora.
Co roku bierzemy praktycznie udział z dziećmi, z rodzinami w biegu. Moje dzieciaki też biegną w biegu Krasnala. Pandora jest też jednym z fundatorów nagród dla pierwszej żeńskiej drużyny. Myślę, że, że co roku też będziemy wspierać akcję, bo nam się podoba ta idea, podoba nam się bieg.
Jak co roku organizatorom i uczestnikom zawodów przyświecał szczytny, charytatywny cel. Dochód z biegu został tym razem przeznaczony na rehabilitację i leczenie Doriana Dzieży.
Biegliśmy w tym roku dla Doriana Dzieży, pięcioletniego chłopca, który urodził się z rozszczepem kręgosłupa. Jest mu potrzebna stała rehabilitacja, która niestety jest kosztowna, wizyty u zagranicznych lekarzy. To wszystko jakby przekracza możliwości finansowe tej rodziny. Zapraszam oczywiście wszystkich zawodników tegorocznych, aby zaprosili do udziału swoich kolegów i w przyszłym roku, żeby impreza była jeszcze większa i mam nadzieję równie udana jak tegoroczna.
Każdy przebiegnięty przez zawodników kilometr oznacza krok w stronę większej samodzielności i sprawności podopiecznego Fundacji Everest. W trakcie całej słonecznej imprezy panowała piknikowa, rodzinna atmosfera. Nie zabrakło atrakcji dla dzieci, czekały na nich animacje, zabawy na dmuchanych zjeżdżalniach oraz konkurs z cukierkową pinatą. Tradycyjnie dzieci wzięły udział także w biegu Krasnala. Wystartowało tu aż dwustu młodych zawodników. Na każdego na mecie czekał medal oraz upominek od sponsora atrakcji dla dzieci, firmy Smyk. Doskonała pogoda, jak zawsze duża frekwencja, integracyjny, ale i charytatywny cel imprezy. Wszystko to spowodowało, że tegoroczny bieg firmowy w Warszawie będzie ciepło wspominany przez kolejny rok, aż do następnego wydania tej wyjątkowej sportowej imprezy, na którą już teraz serdecznie zapraszamy.